Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a to będzie zapowiadany przeze mnie wcześniej film, czyli część druga Złotej Granicy. Troszkę tak z małym opóźnieniem, po paru dniach od poprzedniego filmu. No ale w końcu musiałem to nagrać, troszkę mniej czasu miałem ostatnio, a jutro już to wchodzi w sumie na serwery główne, w sensie już ta faza walki. Także od razu na początku może chciałbym jasno i wyraźnie podkreślić, że to nie będzie żaden poradnik ani nic w tym stylu. To będzie takie pierwsze spojrzenie po prostu, ja jeszcze nic tak naprawdę o tym trybie nie wiem poza tym, co było na papierze gdzieś tam w zasadach. Ja nic jeszcze tutaj nie robiłem na żadnym innym koncie, to jest moje pierwsze podejście, więc to będzie takie pierwsze spojrzenie. Na początek po wejściu mamy cztery różne waluty do zdobycia. Prawdopodobnie one będą się nam stopniowo tutaj generowały. Najbardziej tajemnicze złoża minerałów na wyspach służą do aktywacji ukrytych mocy skarbów. Później mamy takie coś jak muszelka, muszla zawierająca tajemniczą moc. Są używane jako ekskluzywna waluta prowincji Złote Piaski. Można je znaleźć w skarbcu bogactw przy pierwszych zajęciach miast i podczas mobilizacji wojsk. Służą do aktywacji mocy duchów i mobilizacji wojsk. Można je również wymienić na nagrody w sklepie duchów. No i esencja, diamenty, no tego nie będę już tutaj tłumaczył, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu. Mamy tutaj pocztę i codzienne wsparcie uzbrojenia. Tak jak mówię, event trwa już kilka dni, ja tutaj z małym opóźnieniem nagrywam, więc takie oto nagrody. Może sobie klikniemy, walka jest zacięta, przygotowaliśmy dla ciebie wsparcie. To takie codzienne wsparcie będzie po prostu, te muszle ok. Twoja liga po raz pierwszy zajęła miasto Borsukowo. Ciekawe, <laughs> śmiesznie to tłumaczą. Poziom drugi, oto twoje nagrody za pierwszą okupację i mamy 1000 fosforyzujących klejnotów, 100 diamentów, 300 esencji, 200 muszelek, spoko. I tutaj w sumie to samo. I tutaj też to samo cieniowy mamy. Więc generalnie tak to wygląda, idzie nam to wszystko na pocztę. Nie będę też tłumaczył zasad, tylko zrobimy sobie tutaj tą graficzną część, bo tutaj mamy też zasady, ale mniej więcej to się powtarza tak naprawdę. Zatem rozgrywka. Zbiórka na oblężenia, zajmujemy obszary, mobilizujemy wojska, aczkolwiek to chyba głównie tam liderzy i tak dalej. Zbieramy skarby. No i w sumie tyle. Na początek po wejściu mamy poradnik prawdopodobnie, bo ja nic innego zrobić nie mogę, nawet nie mogę sobie sprawdzać mapy. Łapka mi tutaj pokazuje, że ja muszę tak i tyle. Ciekawe, czy jak ustawię więcej postaci, to nie wiem, dostanę czegoś więcej, czy co? Sprawdźmy, ustawmy. Zbierz.
No i co? Twoja machina oblężnicza przybyła. Pora wkroczyć do walki. Stuknij miasto, aby zobaczyć szczegóły pola bitwy. Ok. Złoty Klan. League One. Śmiesznie to wygląda, ta walka. Aczkolwiek dosyć unikalnie, nie? Ciekawe posiłki w drodze. Też nie, widzę, że tutaj się zmienia obszar po prostu, nie? Powiedzmy, że jest czerwony i niebieski i to się troszkę zmienia. Dobra, klikniemy sobie pominięcie. Skutecznie zajęto. Łączna liczba zabójstw, najwięcej zabójstw. 1000 właśnie fosforyzujących klejnotów, 500 muszelek. Dobra, pierścień ducha mórz. Zdobyłem skarby. Odblokowuje możliwość zajmowania stref zasobów. Zwiększa liczbę możliwych do zajęcia stref zasobów o 1. Dobra, odblokujmy. Za 500. Tutaj też mogę za 500 odblokować skarbiec bogactw. Szepczący koralowiec. A tutaj mieliśmy pierścień właśnie ducha mórz. Odblokowuje naturalną produkcję muszli przypływu z początkową prędkością produkcji 500 dziennie. Zwiększa limit przechowywania muszli przepływu o 6000. No domyślam się, że warto to wszystko kupować, skoro to jest. I jeszcze skarby próby, aczkolwiek tu jest inna waluta już. Czyli mamy różne tutaj efekty, które możemy aktywować. Tutaj możemy sobie zająć pokłady esencji. No dobra, no to aha. Czyli mogę sobie w ten sposób szybko kliknąć, spoko. Nowa faza rozpoczęta, weź udział. Aha, czyli możemy to jeszcze głosować, tak? Gracz, który zdobędzie najwięcej zasobów, zostanie liderem ligi.
Getting lost, I get after it. Investing in my own stock,
Dobra, głosujemy.
crypto hits go, let me spend.
Czyli w ten sposób takie wybory lidera. Aha, i jeszcze 500 diamentów muszę zapłacić. Dobra, zapłacimy. Dobra, to jest serwer testowy, więc ja się nie będę... Halo, dobra. Teraz mi się wszystko odblokowało dopiero. Czyli mamy misję u góry, takie ogólne, spoko. Przeprowadź grabież jeden raz. Skarbiec bogactw, to jest to, co widzieliśmy. Potyczka na granicy. Przy twoim obecnym wkładzie fazy możesz odebrać pospolite nagrody, dobra. Czy tutaj im więcej zrobimy, tym więcej można odebrać, rozumiem. Cele fazy. Świt odkryć tutaj był początkowo. Mamy różne właśnie fazy. I wyniki indywidualne, czyli wygraj następującą liczbę bitew. 300, serio. Odblokuj, w sumie miesiąc trwa ten event, więc ma to sens, powiedzmy. Odblokuj następującą liczbę skarbów, 2 na 6 mam, zdobądź tyle medali, 0 na 10, zajmij następującą liczbę stref zasobów. I po prostu wbijamy wtedy punkty. To są chyba te punkty tutaj, te tarcze.
I można zdobyć różne nagrody, nie? Karty astrologa, diamenty, esencje, okruchy rdzenia żywiołów. No i też można emblematy czasu zdobyć, więc spoko. Dobra, mamy te nagrody. Blask reflektorów. Łącznie 10 tyle członków zdobyło dziś nieugięta potęga medali, przynosząc mnóstwo łupów. Okej. Dobra. Marsz triumfalny. I Tom Legend, tutaj to już to, co było. Okej, czyli po prostu to jest taki co? Pokazane. Aha, ja mogę sobie kliknąć, to dobra. Czyli wystarczy raz kliknąć i mamy już... Aha, mogę sobie pewnie wybrać kogoś, tak? W ten sposób, dobra, damy łapkę mu. Okej, wybór lidera to już pokazywałem. Poczta, tutaj mamy jeszcze zbiórkę, czyli
Shots, yeah, cold-blooded, icy.
mobilizuj uzbrojenie, plądruj obozy wroga.
Run it up when they hype me. The following grows, they know
Dobra, troszkę tego jest do ogarnięcia, jakby nie patrzeć.
shit right, see.
No to już przecież klikałem, halo.
My own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking
Naprawdę. Czyli po prostu pewnie wymuszają na mnie obejrzenie tego teraz.
make a fucking name.
A ja już to przecież robiłem.
But I don't want that cheap fame,
No ale mniejsza o to, powiedzmy, że obejrzymy, no bo mam inne wyjście. Zbieraj skarby. Już to chyba z 3 razy oglądałem, dobra. Tak fajnie. Wyświetlę raport z bitwy jeden raz, czyli tu są dalej misje po prostu, nie? Mogę sobie to tutaj mobilizuj wojska jeden raz, obejrzyj bitwę oblężniczą jeden raz i zauważcie, że już mam zasoby, które będą mi się tutaj generowały, czyli 150 tych kryształów na dzień, 500 muszelek i 100 esencji. Czyli to, co dostawałem na pocztę, to jest taki prezent, a tu jeszcze będzie mi się 500 muszelek robiło dodatkowo, dobra.
Yeah, I commit. And no, I'm never getting
Tutaj mamy jakieś złoża, nie złoża, złoże diamentów, czyli mogę sobie to zająć, rozumiem, tak?
faster than
I 25 na dzień będę dostawał. Okej, cyk, cyk. Jeżeli patrzę na siłę, to powinienem dać radę bez większych problemów. Fajnie, że też się też od razu
Always stand tall,
pomija. Czy jak to działa? Aha, czyli moje wojska tutaj idą sobie po mapie, zobaczcie. Tutaj złoże diamentów daje na przykład te zwykłe, ile? Nie pokazuję. Nie mam obecnie wojsk. Dobra. No i po prostu poruszamy się ze swoją ligą. Moja liga się nazywa League One, czyli to jest pierwsza liga. Można sobie zobaczyć, ile kto wkładu tam zrobił. 78 na 160 osób. Na serwerze głównym, na serwerach głównych pewnie będzie łatwiej z tym o wiele, bo wiadomo, że to jest serwer testowy, więc tutaj mniej osób.
Obecnie... O, już mi się zrobiło, nie? 25 na dzień. Czyli to już zająłem, dobra. I limit jest, nie? Tutaj mamy limit. 2 na 2. I za ile mogę zwiększyć? Czy ja w ogóle mogę to zwiększyć? Czy z czasem się dostaje? Pokłady esencji. Dobra, podejrzewam, że jakoś później się to może zwiększyć, bo jeżeli nie, no to chyba diamenty są najbardziej opłacalne, nie? Bo 100 esencji na dzień to nam za wiele nie da. Zresztą 25 diamentów na dzień też nam za wiele nie da, ale no, mimo wszystko troszkę rzadszy zasób, może w ten sposób. Moce ducha tutaj mamy jeszcze, 500 muszelek można sobie wybierać. Wydaj muszle przepływu, aby aktywować moc ducha. Moce ducha wygasną następnego dnia, czyli to są tylko i wyłącznie na dzień. I na przykład mamy zwiększa obrażenia wobec miast i zmniejsza obrażenia wobec wrogich drużyn. Dobra, czyli coś za coś. Sklep ducha. Po uzyskaniu łącznie tylu muszli przypływu w bieżącym sezonie 2600, ok, na dzień pewnie, bo tutaj ucięte jest. 500 tych lasek zasranych, że tak powiem. Tutaj mamy te 3, mamy okruchy, 5 kart astrologa, 15 emblematów, tak samo tutaj i tutaj 5 smoczych insygniów. Więc w sumie całkiem spoko nagrody, nie? Jakby nie patrzeć i raport z bitwy, no to już widziałem. Przeprowadź grabież jeden raz w trybie solo. Plądruj obrazy wroga. I możemy sobie wybrać ligi. Czyli co? Na razie to jest takie dla mnie wszystko magia, że tak powiem. Dobra. Chyba nie ma co przedłużać tego filmu. To tak wstępnie jakby to wyglądało. Tak jak mówię, to nie jest w żadnym wypadku żaden poradnik, więc nie traktujcie tego jako poradnika czy coś w tym stylu. To jest tylko takie pierwsze spojrzenie, jak to wygląda. Tutaj mamy zbiórkę właśnie. Biały kieł, poziom 5. Aha, czyli to jest tutaj, dobra, zbierz. Czyli ja już kliknąłem i jestem gotowy do oblężenia tutaj i oblężenie nastąpi za 2,5 godziny. Czyli lider będzie po prostu wybierał lub tam zastępcy kolejny cel, kolejne miasto na przykład i ludzie, po prostu członkowie tej ligi danej będą mieli daną ilość czasu, żeby się tutaj zebrać, żeby wybrać drużyny. No i podejrzewam, że im więcej osób się zbierze, tym łatwiej, szybciej się to będzie przejmowało, czy coś w tym stylu. No i tak to będzie wyglądało. Czy jest tutaj jakiś ranking? Wybór lidera to już robiłem. Gdzieś tam chyba był ranking, nie? Ja tutaj mogłem kliknąć jakieś grabieże, aczkolwiek w sumie nie wiem, czy to był ranking, czy nie. Tutaj mogłem sobie kliknąć, nie?
I tutaj jest pokazane. Domyślam się, że to, że tutaj się świeci wszystko na fioletowo, to oznacza, że ta liga jest tutaj bardzo aktywna. Tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Można sobie oczywiście odpalić czat ligowy, komunikować się, oznaczać głowice bursuczów na przykład. No i w sumie tyle, nie? Ja wam oczywiście bardzo dziękuję raz jeszcze za obejrzenie tego filmu. Życzę wam powodzenia na tym evencie. No wygląda całkiem ciekawie, zobaczymy, jak to będzie w praniu. Dużo osób twierdzi, nawet wy mi pisaliście w komentarzach, że to jest nudny event. Zobaczymy, jak to będzie w praniu, najlepiej samemu to wszystko przetestować, nie kierować się opiniami. Dla jednego coś jest nudne, dla drugiego jest mega atrakcyjne. Zobaczymy, jak to będzie w moim przypadku i w waszym. Po prostu osób, które nie grały i nie grają i nie będą grały na Companions. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.